Całe życie byłem przekonany, że rodzice powinni pomagać dzieciom stanąć na nogi i jeśli mają taką możliwość, zawsze je wspierać. Jednak rodzice mojej żony mają zupełnie inne zdanie na ten temat. Są dziwni, mówiąc wprost. Mają pieniądze, ale nie chcą pomóc swojej córce. Chodzi o to, że po ślubie z żoną postanowiliśmy zbudować własny dom. Przez cały ten czas, jak mogliśmy, odkładaliśmy pieniądze. Ale nadal nie udało nam się zebrać nawet na zakup działki pod budowę. Martwi mnie to, że mamy po 32 lata, zaczęliśmy odkładać 3 lata temu, a wciąż mieszkamy w wynajmowanym mieszkaniu. Ożeniłem się z nią z miłości, ale także z nadzieją na pomoc ze strony jej rodziców. Nie wiem, ile jeszcze będziemy musieli żyć w ten sposób, ale z żoną na razie nie planujemy dzieci, bo nie chcemy, aby nasze dziecko mieszkało w cudzym mieszkaniu. Pewnego dnia odwiedziliśmy moją teściową. Pierwsze pytanie, które zadali, to kiedy planujemy mieć dzieci. Bez wahania odpowiedziałem, że nie zamierzam przynieść swojego dziecka do wynajmowanego mieszkania. Myślałem, że zrozumieją aluzję, ale nic z tego nie wyszło. Miesiąc później dowiedziałem się, że moja żona jest w ciąży. Nie potrafię opisać swojego zdziwienia i szoku. Nie mamy własnego mieszkania. Sytuacja jest oczywiście trudna, ale postanowiliśmy, że będziemy mieć to dziecko. Mam nadzieję, że może ta wiadomość sprawi, że rodzice mojej żony pomyślą o pomocy w kwestii mieszkania. Ale niepotrzebnie się łudziłem. Przyjechaliśmy, aby ogłosić im, że będą dziadkami, ale nic nam nie zaproponowali. Zamiast tego przy stole opowiadali, że kupili wycieczki do Egiptu i planują wyjazd do Turcji. I powiedzieli, że kiedy pojawi się wnuk, na pewno zrobią mu huśtawkę w ogrodzie i kupią samochodzik. Teraz już jestem pewny. Nie pokażę im swojego dziecka. Nie będę z nimi kłócił, ale nie zostawię tego tak. Jak można być tak obojętnym? Dla nich własne dobro i wypoczynek są ważniejsze niż szczęście syna i przyszłego wnuka. Jeśli tak, to nie zobaczą mojego dziecka. Żona jest już w 9. miesiącu ciąży, niedługo będzie rodzić. Lekarz zalecił pobyt w szpitalu, ale bardzo mnie smuci, że nasze dziecko nie trafi do naszego własnego, przytulnego domu, tylko do wynajmowanego mieszkania. Uważam, że winna jest tylko rodzina mojej żony. Nigdy im tego nie wybaczę, a o wnuku niech zapomną. A jak inaczej?